W pewnej wiosce, w której mieszkały tylko kobiety, raz na 100 lat rodziło się dwóch nowonarodzonych chłopców. Wioska od wielu lat była odizolowana przez śnieżne burze. Cały ród był podtrzymywany przez jednego słabego mężczyznę. W końcu urodziło się dwóch chłopców. Otoczono ich szczególną opieką. Każdego dnia żyli w luksusie, ale była to również forma nadzoru. Jeśli chcieli wyjść poza granice wioski, łapano ich i zamykano w małym, ciemnym pokoju. Gdy dorastali, starszy brat stał się odważny i sprytny, podczas gdy młodszy był tchórzliwy i słaby. Naturalnie starszy brat został osadzony na tronie wodza wioski. Jednak nie miał żadnej prawdziwej władzy. Musiał wiele razy dziennie wykonywać obowiązki wodza. Był to koszmar dla chłopca, który dopiero dorastał. Nieświadomie zbliżał się do granic wytrzymałości, odczuwając jedynie nieskończoną nienawiść do kobiet ze śniegu. Każdej nocy, gdy wracał z pracy, czekał na niego młodszy brat. Widząc, jak starszy się trudzi, młodszy zaoferował pomoc w wypełnianiu obowiązków wodza. Widząc tak troskliwego brata, starszy skłamał, że wcale nie jest zmęczony. Młodszy brat był jego jedynym wybawieniem. Pewnego razu spróbował uciec razem z nim. Odkrył jednak, że na świętej górze wioski znajduje się kamień ducha o wielkiej mocy. To on stworzył śnieżną burzę otaczającą całą wioskę. Tylko kobiety znały drogę wyjścia. Starszy brat musiał więc chwilowo porzucić plan ucieczki. Pewnego dnia młodszy brat wyznał mu, że w nocy zmoczył łóżko. Starszy ogarnęła panika. Uświadomił sobie, że młodszy również mógłby zostać wybrany na wodza. Gdyby kobiety ze śniegu się dowiedziały, niewinny chłopiec zostałby upokorzony. Starszy brat nigdy by na to nie pozwolił. Zwołał więc zebranie wszystkich kobiet ze śniegu. Obiecał zrobić wszystko, by je zadowolić, ale zażądał, by pozwoliły odejść jego młodszemu bratu. W przeciwnym razie groził, że popełni samobójstwo i zniszczy wioskę. Stojąc w obliczu losu wioski, kobiety ze śniegu niechętnie zgodziły się na jego żądanie i wypuściły młodszego brata poza wioskę. Jednak następnego dnia usłyszał szepty między mieszkańcami. Przywódczyni kobiet wysłała ludzi, aby zabili młodszego brata. Do tej pory zapewne umarł już w lesie. W gniewie starszy brat stanął twarzą w twarz z przywódczynią kobiet, pytając, dlaczego nie dotrzymała obietnicy. Kobieta odpowiedziała, że pozwoliła chłopcu odejść, ale nigdy nie obiecała chronić jego życia. W tej chwili starszy brat stracił całą nadzieję. W szale rzucił się w stronę Świętej Góry. Z jego oczu płynęły łzy zmieszane z krwią, gdy błagał kamień ducha o zniszczenie wioski.